Kawałków w super cenie 11 zł za kilogram, a filet z łososia jedynie 3,30 za 100 gramów.
Yo, siemano, witam was w kolejnym odcinku. Ja sobie zaraz wrócę do was.
Lidl, co tydzień coś nowego.
Dobra, yo, jestem już z powrotem. I co dzisiaj wam pokażę? O kurde, dirt. Dzisiaj wam pokażę, o kurde, fuck. Moje, tam oczywiście są diamenty. Tu będzie dirt, sobie wyrzucę. A nie, nie, nie. Moja pułapka na razie nie działa. Ale żeby zadziałała, trzeba wyrzucić coś, tak jak dirt. No i pierwsze, no i tu mamy otworzony, mamy stół jest zamknięty. A teraz stół się uruchomił. Drugim jest podziemny skarbiec. No i tu jest, mamy skrzynki. Na razie jeszcze nic dodałem na serwach. Możecie sobie odgapiać i budować. O, nie wiedziałem. Fuck. Muszę zniszczyć tę płytkę. Przez przypadek ją chyba tu dałem. A, bo to była moja pułapka, źle to zrobiłem, ale... No i... Zniszczę sobie to jeszcze. No i jeszcze idziemy na górę. Na górze mam światło. Światło wyłączone. Tu jeszcze nic nie mam, ale coś się postaram zrobić. I tam jeszcze mamy, jakby to nazwać, ubikację. Tylko muszę zrobić kibelek na klozet. No dobra. Tu mamy łóżka. Może jest noc? O, jest noc. Dobra. No i tu można na ile osób do gildii można nawet też. No i tak. Tu mam. Tam jest trochę widać, ale to nic. No i jeszcze chciałem wam zaprezentować to, co najważniejsze. Wiecie, pobrałem sobie Rawę. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale coś podobne do Metina.
O fuck. Więc w tym odcinku na razie jeszcze nie nagram tego. O, jeszcze tu jest pułapka, jak wejdę, to już nie wyjdę. I postaram się w następnym odcinku, więc mam kilofa, nie ma. Kopię sobie trochę diamentów. Chyba zostawiłem tak. I kilofa. Kopię sobie tego diamenta. Zrobię tylko miecz. Nie, nie. O. Wiecie, że w następnym odcinku już będzie rawa. O, 3 diamenty, a nie, trzeba było nam 2, okej. O, jaki fart. Ogólnie gram na płaskim świecie. No i zaraz do was wrócę chyba. I jak widzicie, mam rawę. To jest ten folderik. O, i tapetę mam YouTube. Dobra, i zaraz albo wejdę sobie. To jest ogólnie ten. Dajemy tak. Ja już oczywiście mam konto. Mam na razie 10 level. No i tyle. Sobie troszkę porobiłem. Tylko to jest dziwne. O. Czego to nie można tak zrobić? Chwila, stop. Dobra, jestem. Mam już włączone. Gram na niebieskim świecie. Tu mam 7. poziom. No i... Dobra, ja sobie jeszcze zmienię. O. I ściszę. Dobra, jestem. I nam się tu ładuje. Może wszyscy wiedzą, może to jest podobne trochę do Metina dwójki, ale ten... Troszkę szybciej się expi, no i tym podobne. Nie wiem co. I tak. Trochę mi tu laguje, bo nagrywam. O, teraz mnie trochę zlagowało. No i jestem już. I w tym odcinku dopiero sobie będziemy expić. Co tu było? O, tak. Gdzieś było.
Dobra, idziemy sobie. O, on ulepsza. Na razie. A, bo jestem na innym świecie, muszę się strażnik krwi chyba. Wyżej. Tak. No i tepamy. No i dzisiaj sobie poekspimy. O. Nie wiedziałem. Dobra. No i tu mamy obrazki, to się nam ładuje. Zaraz będzie niebieskie. Oczywiście nie mogę zobaczyć, więc jak się... Sorry, bo nie patrzę i nie wiem, kiedy się odcinek skończy. O. Nie wierzę, włączyłem sobie. Ale to był pokaz i wiecie co, to będzie chyba na tyle. No nie wiem, uruchomię sobie jeszcze raz. Pokażę, jak wszystko to jest. Klikamy tu OK. No i w następnym odcinku sobie pogramy cały odcinek. No i No i klikamy tu. Ja oczywiście tu się logujemy na przykład. No i klikamy bądź nie chcemy nie zapisać. Jeżeli klikamy zapis, to nam się pokaże. O. O, i tu jest. Ale ja gram sobie na swoim świecie. No i na chwilę stop. I mnie połączy z serwerem. No dobra. Dobra. Nie mam gildii, ale można stworzyć tu. Czekajcie, pokażę wam postacie. Mężczyzna. No i to tak, mamy Surę. To jest chyba... Nie wiem kto. Nie no. Wojownik. I to jest chyba ninja, Sura, szaman, wojownik. No i tak mamy. Jak stworzymy sobie, tu mamy nazwę, wpiszemy sobie Lulu. I dobra. Klikamy utwórz i tyle. No i od razu jestem, już tu mam. Wejdę sobie na tą postać. I on jest zadowolony. Myśmy go nie wybrali. Jeszcze sobie ściszę. Dobra. Ja się z wami zaraz pożegnam. To tylko czas gry minie.
Minim. Dobra. No i tu nasz... Dobra. Ja to już pójdę. Czy można... Ja sobie pogram. Dobra. To subskrybujcie. Do zobaczenia i w kolejnym odcinku gramy już w Rawę, więc siema. Cześć.